Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dziś wybraliśmy się na łowisko komercyjne Stawy w Imielnie. E, słuchajcie, dziś ja, dwie wędki na grunt, Hubert Spławik. E, Hubert oczywiście jest operator kamery, ale też go pokażemy na filmie. Słuchajcie, ja dzisiaj przygotowałem tak, mm, od Rafisha mix kuchni, pelet dwa milimetry. No i oczywiście do tego kulki cytrus, e, malina, to już zobaczycie na filmie, co będę testował. Ale teraz to biorę się za rozrobienie peletu i za chwilkę wracam do Was. A ja Was zapraszam do oglądania naszego odcinka.
Na film zaprasza Z-Fishing Team.
Więc słuchajcie, teraz zaleję pelet wodą. Niech on trochę tej wody sobie weźmie. Ja w tym momencie założę już sobie kulki na zestaw i za chwileczkę będę rzucał zestawy. Ok, słuchajcie, więc e, tak jak mówiłem, zakładamy zestaw. E, tutaj na pierwszy poleciało tornado, squid i brzoskwinka, a tutaj zakładam truskaweczkę od Rafisha. Tylko tak, jeden zestaw idzie e, bliżej, drugi idzie dalej, dlatego że wiem, że przy brzegu chodzą jesiotry i mam nadzieję, że coś uda nam się złapać. Jeżeli e, na truskaweczkę nic nie weźmie, to spróbujemy na śmierdziuszka, ryba od Rafisha i będziemy widzieli, co będzie. A więc mamy godzinkę dziesiątą trzydzieści, zestawy zarzucone, czekamy. No i zobaczymy, o której gdzieś godzinie coś się złapie, o ile się coś złapie, bo dzisiaj jest taka pogoda, że miejmy nadzieję, że w ogóle jakaś ryba będzie z nami współpracowała.
Słuchajcie, Hubert ma rybę. No, a więc Hubert ma takiego ładnego karasia. Zobaczcie, jaki wielgaśny. Piękny welonek. Pokaż go. Kucnij sobie ładnie z nim. I teraz robimy ładnie fotkę. Słuchajcie, a więc ja teraz mam kolejne branie. Przed chwilą miał Hubert. Teraz ja mam odjazd. Gdzieś mi ryba bardzo odjeżdża w szuwary. Więc podkręcę sobie tutaj hamulec i spróbuję ją wyjąć. I podejrzewam, że to jest jesiotr. A na co się skusił, no to już wam mówię, jest to oczywiście, tak, piękny jesiotr. Jest, idzie, idzie, idzie. A skusił się na kulkę od Rafisza z szprotka Halibut. Także za chwilę do was wracam, tylko go wyjmę. Więc słuchajcie, piękny jesiotr. Nie jest jakiś olbrzymi, ale już pierwszy weszedł. Teraz wam go pokażę, tylko żeby się troszkę uspokoił, bo to jest ryba bardzo, bardzo silna. Uspokój się troszkę. O, taki jesiotrek. I ładnie go teraz wypuścimy. Niech sobie odpływa. Tylko powoli. O. I już. Słuchajcie, przed chwilą miałem dużego jesiotra, który wypiął mi się przy brzegu. Był naprawdę duży, zobaczycie go na filmie. No i cóż, rzuciłem jeszcze raz na to samo kulka malina od Rafisza i zobaczymy, czy jeszcze raz coś dużego się skusi, ale podejrzewam, że jak była jedna ryba, to druga już taka nie podejdzie. No cóż, łowimy dalej, czekamy.
Słuchajcie, teraz dużo lepiej widać. E, nagrywam, nagrywam i nie mogę dojść ładu z tym mikrofonem, bo najpierw mam obraz, za chwilę, znaczy najpierw mam dźwięk, za chwilę go nie mam. My się schowaliśmy z Hubertem, ale za nami już wychodzi piękne słońce, jak sami widzicie. Ale tak nawalał deszcz, że żeśmy się schowali, tata poszedł pod drzewo. No i nic, słuchajcie, czekamy, czekamy. Ja mam nadzieję, że jeszcze raz taki duży jesiotr się skusi i w końcu coś uda się złapać. Hubert też tu czeka ze spławikiem. Zobaczymy, co będzie.
Hamulec jest
Ja muszę go popuścić, no zobacz co robi, urwie się. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie słyszycie. Mam bardzo dużą rybę na zestawie. To znaczy były dwie ryby, z jednego się spięła, tutaj idzie na drugim, jest bardzo duży odjazd. Bardzo mi wyjechała ryba w ogóle. No i teraz ją próbuję doholować. Może teraz się coś uda dużego wyjąć za poprzedniego jesiotra, ale póki co ta ryba jest daleko, bardzo daleko mi odjechała. Mimo że podkręciłem hamulec, no to jest naprawdę szok.
Słuchajcie, złapałem takiego pięknego jesiotra. Jest mega duży, mega ciężki. Jest przepiękny. Zobaczcie.
Na, na coś złapał.
Na rafisza, cytrus. Daj szybko mi ma, ma wiarkę i magę, wagę. Zmierzymy go tak na szybkiego. Nie wiem, ile on będzie miał, ale na pewno ponad metr, bo ta ma sto, sto pięć centymetrów. Dobra, wpuszczamy go do wody, nie będę go mierzył.
A waga?
Słuchaj, ważył, bo trzeba go wpuścić do wody.
Jest już.
O. Słuchajcie, ten jesiotr miał około gdzieś dziesięć kilo. Nie ważyłem go, ale naprawdę był mega, mega ciężki. No i tak samo jak widzieliście, mega długi. Słuchajcie, przynęty, zanęty i przynęty od Rafisza naprawdę się sprawdzają. Teraz mieliście tego dowód. Nic nikomu nie bierze na łowisku, ja mam co chwilę brania praktycznie na przynęty od Rafisza. Tak więc, no nic, słuchajcie, ochłonę troszkę. No i łowię dalej. Zobaczymy, czy coś jeszcze większego da się złapać. Ten naprawdę był mega, mega jesiotr. Hubert na grunt ma branie, holuje rybkę. Zobaczymy, co jemu uda się wyholować. Niech się uczy, niech macha. Do góry węda. Słuchajcie, tata mu zaraz podbierze, tylko żeby doholował go do brzegu. Tu jest po lewej stronie, idzie po wodzie, idzie, idzie, idzie. Do góry go Hubuś wystaw. O tak, możesz sobie podejść bliżej. Dawaj Hubuś go, dawaj. I słuchajcie, Hubert ma jesiotra na kulkę od Rafisza, ale nie musisz mi tutaj brać. Piękny jesiotr, znów na kulkę od Rafisza, cytrus. Pięknie dziś biorą na cytrusa. Dawaj go, Hubert, dawaj!
Nie.
Do góry!
Przytul do siebie, nie bój się, kurtkę się wypie.
A ja, dawaj go!
Nie. Nie.
Godzinka piętnasta, piękna pogoda się zrobiła, deszczyk nie pada. Jesteśmy cały czas na stawie, na gospodarstwo rybackie Stawy. Słuchajcie, cały czas tutaj łowimy, co chwilę jakieś brania. Teraz dwie wędki już mamy zarzucone na e, kuleczkę cytrusa od Rafisza. Tak jak sami widzieliście, Hubert wyjął jesiotra, ja wyjąłem jesiotra, którym pobiłem swoje P B.
Jestem z tego bardzo zadowolony, cieszę się, że produkty w ogóle tak od Rafisha działają. No i fajnie, że tu na łowisku są takie fajne i waleczne ryby. A z tego co wiem, są tu jeszcze większe, także zapraszam was też tutaj na łowisko, odwiedzajcie, przyjeżdżajcie. No i cóż, oglądajcie odcinek dalej, może jeszcze coś złapiemy. Jeszcze jak z pół godzinki będziemy i będziemy też się zbierać. Zbliża się godzinka szesnasta, a my się już szykujemy do domu. Troszkę połowiliśmy, ładne ryby dzisiaj podeszły, współpracowały ładnie z nami. Myśleliśmy, że nic nie będzie, no bo taka pogoda jaka jest, no to jest masakra. Znów idą chmury, znów będzie padało. Słuchajcie, my dziękujemy za oglądanie naszego odcinka. Pozdrawiamy Was, do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się i cześć.
お前はもう死んでいる。